Mogą ogłosić z dniem dzisiejszym. Halo, proszę Państwa, przemawiam. Z dniem dzisiejszym, nie chcę później powtarzać znowu. Chwileczkę wytrzymajcie. Z dniem dzisiejszym, za inspiracją przemowy króla chrześcijan, jakim jest obecnie Padre Francisco, skoro zalegalizował konopię na całym świecie, podpisujemy się pod tym i legalizujemy w narodzie polskim, to jest krainie pól i skał, skąd nazwa, również legalność stosowania konopi o mocy nawet i dozwolonej na swój użytek wedle swojego uznania, uprawy i może być powiedziane do trzech, umówmy się, jak robią Niemcy do trzech krzaków, to my zróbmy do czterech, do czterech krzaków konopi na osobę. Bądźmy w tym lepsi. A co zrobimy, pani posłanko, co zrobimy z więźniami, którzy siedzą za posiadanie konopi? Cóż powiedzieć? Można wsadzić ich w autokary i wywieźć na prace, które dadzą im zrozumienie pełniejsze swojego błędu. Czyli, czyli na przykład do Syrii. Aha. A po co do Syrii? Ponieważ w Syrii dopuszczono się do uwzględnienia sił i umacniania sił antyrządowych, a wspomaganie i dofinansowanie grup działających antyrządowo doprowadzić może w konsekwencji do powstania Syrii dwa, czego przecież w tym kraju chcemy uniknąć. To ile wyjazd taki by miał trwać? No choćby, umówmy się, że na przykład, żeby tak dosadnie zrozumieli, to niech będzie chociażby i miesiąc. W tym czasie nie będą tam przecież się nudzili, będą prace przymusowe, odbudowańcze Syrii. Co mogą zrobić wszyscy z każdych narodów, którzy zamknęli w swoich narodach, kiedy jeszcze nie była legalna konopia, za posiadanie konopi czy handel konopiami na wyjazd przymusowy do Syrii celem odbudowania Syrii, budowli domów, tym razem z uwzględnieniem projektów naukowców, którzy mają na pewno nie jeden, a którzy się, a bardzo wielu, jak i setki hobbystycznie wiele inspiracji yy, odnośnie tego, by opierało się to na yy, samowystarczalnym mieście opartym na ekologii i ekonomii opartej na właśnie no ekologii. Na ekologii.
A co z ludźmi, którzy uśmiercili jakichś ludzi? Czy też mogą wyjechać do Syrii i przy, przymusowe prace budować? Kto ich będzie dofinansował? W tych więzieniach to nie ma dłuższego sensu. Są przeludnione te więzienia. Ci ludzie tam się nie resocjalizują tak, jakby mogli w tych czasach. Przecież mamy już inne czasy. Moglibyśmy coś z tym faktem zrobić, mogliby się jakoś wkupić do społeczeństwa, a nie nas wykupować bardziej. Otóż to zgadzam się. W takim razie takim, którzy dopuścili się morderstw, ja bym zalecał podróż przymusową do Afryki celem zalesienia Afryki, uczynienia Afryki dżunglą, jako dającej im nauka bliżej Adama i Ewy, jak wygnali Kaina za uśmiercenie Abla, tak im tam pod nadzorem wodzów mogą przyczynić się do uczynienia dżungli dwa, pod nadzorem choćby leśniczych, którzy przecież mieli wielki zaczyn w tym, że Afrykę zalesili wieloma drzewkami, sadzonkami. Również pod nadzorem i zamysłem naukowców, hobbystów, którzy mają pasję do tego, jak wdrożyć system jeszcze to lepszy, bogatszy o wielkie zalesienie w oparciu na o to, by nie zaburzyć ekosystemu, żeby nie doszło do plag robactwa czy zwierzyny utrapionej do ucieczki czy uśmierceń się wzajemnie względem siebie pod pandemicą wkurwiennictwa, do której przecież dojść już więcej nie może, więc poradźmy sobie już z tymi wdrożeniami systemowymi. Przecież możecie zasugerować się Janem Pawłem drugim, jak się mówi. Doszły nas słuchy, że panie od resocjalizacji więziennej, jak i te, które doglądają więzień, pomysłów wiele mają. Przecież mogą z pomysłami zgłaszać się do rządu polskiego. A co z więzieniami wtedy? Co z nimi to uczynić? Postawmy na edukację, a przede wszystkim na legalność konopi w całym to narodzie. Wtedy przestępstwo, kryminalistyka zmniejszy się do prawie zero. Jak kiedyś w Niemczech, gdy zalegalizowano i wdrożono projekt promujący filmy pornograficzne, ilość gwałtów zminimalizowała, zminimalizowała się bardzo znacznie. Otóż to, bądźmy ludzcy dla ludzi, jak wdrożenia robią na świecie, tak i my przecież uczynić wdrożenia możemy, tym bardziej, że pokazać możemy, iż jesteśmy bliżej rozumienia, rozumowania przekazanego od Jana Pawła drugiego. Nagrania są, a Polak Polaka zrozumieć może lepiej, pełniej, bogacej. Dajmy, dajmy ocenić się światu.